Także y, mogę wam opowiedzieć kawał o
Słuchajcie kawału o...
selerze i porze. O tej porze to ja selerzę. Kurwa, koniec.
Ojeju, no jakieś zabawne.
Co nie?
Bez przesady.
Ja na dół zabawne.
Bez przesady, bez przesady, znam starszych.
Słucham?
Znam starszych.
Znasz starszych?
No.
A byli u ciebie na streamie starsi?
Byli. No.
A skoro odbiję pytanie teraz, to z jakim najstarszym facetem spotykałaś się? Skoro się mnie spytałeś.
Spotykałam. W sensie na seks typowo, tak?
No. No?
trzydzieści cztery. No.
No.
No nie tak źle.
No tak źle, no. Ja nie mówię, że źle, no.
No. No co tam?
Absolutnie. Dają.
jeden do siedem w drugi pośladek poproszę, bo mnie już lewy boli.
Czyli w ten?
Tak, no. Um.
Idę. Toalety.
Do toalety. Śmiało. Ja P D.
Żeby ci całował tu, wewnętrzną stronę, tak?
Tak.
Dajesz mu, kurwa. I on ci całuje, rozumiesz? Kurwa, co w tym trudnego?
No dobra. Dalej. Czy jesteś głupi?
Teraz ty, teraz ty masz wymyśleć.
Dla, dlatego mi...
Teraz ty masz wymyśleć, jak zrobić to zadanie, a nie, że nie zrobić. Jak zrobić, żeby było w porządku. Teraz wylosował to, teraz ty to wylosowałaś.
Pomocy. No.
Patrz na mnie, zdejmij jedną, jeden albo trzy części ubrania. Zdejmuj je seksownie i powoli. Pamiętaj, że musisz wykonywać zadanie przez trzy minuty. Uwaga, zostaw bieliznę. Zrozumiałeś?
No.
Ty to wylosowałaś, czyli kto musi zdjąć jedną albo trzy części ubrania?
On, tak?
No jak on? Skoncentrować.
Czy ja? No.
Stop. Ty to, patrz. Ty to wylosowałaś i czytasz na głos.
Mhm.
Patrz na mnie. Zdejmij jeden, trzy części ubrania. Zdejmuj je seksownie i powoli.
No to ja.
Kurwa, no nie dam rady, no! Pierdolę to!
Ja tego nie pozbieram. Boże, ja płaczę.
Losuje Tinderowiec, rozumiesz?
Tak.
No. I Tinderowiec czyta. Druga baza. Symuluj stosunek seksualny przez ubranie. Uwaga, nadal masz założoną bieliznę.
Nie, tego nie chcę robić.
Stop! Możecie być cały czas ubrani. I co możesz wymyślić? Tak, żeby to on na przykład był w takiej pozycji, którą, gdzie ty możesz coś zrobić.
Ale ja tego nie będę robić.
Kurwa, pomyśl.
Ale nie będę robić tego zadania.
Co byś mogła zrobić?
<laughs> No nie wiem, bo nie chcę robić tego zadania.
Przypominam, to on wylosował. I ty mu mówisz. Możemy zrobić, ale to po mojemu.
Ja chyba nie rozumiem zasad tej gry.
Nie da się! Nie da się, kurwa, nie przeprowadzę odpowiednio szkolenia, bo nie rozumie i chuj. Skup się, patrz.
A czyli kto wpadł na to?
On to losuje.
Kto wpadł na pomysł szkolenia?
Ty, rozumiesz? Teraz ty to losujesz.
No.
Prawie ja. Całuj i liż okolice intymne partnera, nie dotykając penisa i pochwy.
Nie, to też pasuje.
Nie no, ty jesteś down.
No, pasuje. Jakby przylazł taki śmierdzący, to mogę spasować?
To idziesz, idzie się umyć, kurwa. Mówisz, idź się umyj, kurwa, pocałuję cię wtedy. I całujesz go w ucho na przykład. On się myje, on jest gotowy na wszystko, a ty go, kurwa, całujesz w czółko. I mówisz, to jest dla mnie okolica intymna. I jest, kurwa, beka, bo poszedł się umyć, wyskoczył, dajesz mu moje gacie, kurwa, dziurawe, wyskakuje, kurwa, tu czeka na całowanie okolic intymnych, a ty go całujesz w yy, czoło. I chuj. Wiesz, o co chodzi? Bo czasami, potem w tyłek, wiesz, o co chodzi? No. Następny, szef, o, teraz on to losuje. Szef, twój partner rozkazuje ci, co i gdzie masz zrobić.
To też robiłam.
Uwaga, z wyjątkiem penetracji.
Robiłam to.
No i co mu kazałaś?
Znaczy to on to wylosował.
I co ci kazał?
Yy, buziaki w szyję.
On tobie?
No. Znaczy ja jemu.
Twój partner. Twój partner, jak to, jak on to wylosował, to jest, umiesz czytać z zrozumieniem? Twój partner, czyli ty jesteś jakby jego partnerem, więc to ty decydujesz. Rozkazuje ci, co i gdzie masz zrobić. Możesz mu na przykład, nie wiem, rozkazać, kurwa, że ma zajebać baranka w ścianę. No ale to oczywiście nie rób tego, nie? Ale możesz mu rozkazać, że ma ubrać twoją sukienkę.
Daj mi pendrive'a z telewizora.
Rozumiesz?
Ja pier... Dobra, losujesz ty. To kto mówi komu do ucha?
Daj mi przeczytać kartę.
Przeczytam ci jeszcze raz. Seksowny szept. Chwyć partnera za włosy i szepnij niegrzeczne rzeczy.
No to jak ja to wylosuję, no to ja jego.
A jak on?
No to on nie.
Kurwa, on ciebie cały czas ma być! Masz tu odbić piłkę. Masz powiedzieć, że lubisz być ciągnięta za włosy. No przecież to jest proste, kurwa.
<clears throat> Okej. Dobrze, no. <laughs>
To będzie wyjątkowo napalony.
Szkolenie godzin.
No to bierzesz go tam do pokoju na chwilę, pokazujesz cycę i wracacie. Wszystko. Rozumiesz? To dobrze.
Ok.
No.
Będę cycków pokazywać.
Czuj się, kurwa, jak na plaży nudystów, rozumiesz? Jakbyś była na plaży nudystów. Wyobraź sobie.
Dobra, no dalej.
No, no. Kurwa. Wszystko trzeba jej podpowiedzieć.